Siemano widzowie, z tej strony Gustaw7kameleon, a dzisiaj zagram na moim serwerze kameleonsmp.tk, na którym zrobię trapa na mojego sojusznika. Żeby było ciekawiej, będę używał do tego craftingów oraz płotków, dzięki którym uniemożliwi mu to wyjście z tego trapa. Na serwerze możecie sobie zagrać ze znajomymi, więc serdecznie zapraszam. Jest to serwer Lifestyle, ale ma wiele urozmaiceń, takich na przykład jak rynek, na którym możecie sprzedawać swoje itemki, sklep, w którym możecie kupować i później je sprzedawać, na przykład. No, rynek różni się tym, że mogą to kupować od was tylko gracze, a nie po prostu, że to sprzedajecie i zarabiacie. Macie również adwent, na który serdecznie polecam wpaść 20, bo 20 do odebrania będzie następna nagroda. Nagrodą tą będzie elytra, darmowa dla każdego. Tutaj codziennie możecie odbierać sobie prezent z adwentu, są to najczęściej klucze. Śnieżki mocy, później możecie wymieniać je na jakieś lepsze itemki. Tu są skrzynki, tak to wygląda. No, w razie jeśli będziecie mieć jakieś pytania, jeśli będziecie sobie grać na serwie, to piszcie do mnie albo po prostu kośnik pomoc. Będziecie mieć tutaj wszystko ładnie opisane. No więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Teraz obstawiał go craftingami. Będzie to ciężkie zadanie, ale spróbujemy. Ile się dzisiaj nakopię.
To był ten moment, w którym wiedziałem, że zabrakło mi bloków po prostu. Musiałem się tepnąć na górę. Dlatego dobudowałem to, co mi zostało i tepnąłem się na górę. Po tepnięciu się na górę, po pierwsze musiałem zrobić płotki. Po drugie myślałem, żeby zrobić jeszcze tabliczki. A po trzecie craftingi, bo była za mała ta studnia. Więc poszedłem pokopać drewno, ale wtedy przypomniało mi się coś.
Dobra, idę zerwać drzewo.
Zerwać?
Zerwać?
Próbuję.
Zerwij sobie drzewko.
Idę zerwać drewno.
O, są, dobra. To jeszcze te dwa zostały, to sobie posadzimy. Czemu nie? <laughs> Dobra. Dobra. No to przerabiamy jeszcze. Szybko. Teraz tylko go strapować i mamy to. Dobra widzowie, już skończyłem, zrobiłem, zabudowałem. Mamy to. Teraz wystarczy tylko nabrać mojego sojusznika i go strapować. Dobra, moim sojusznikiem, którego strapuję, będzie Grzybę. Zaraz się z nim połączę. Chwila.
Halo Grzybe, słuchać mnie?
Halo, tak, słuchajcie.
Dobra, słuchaj, chciałem tobie pokazać tylko no tą naszą starą bazę, pamiętasz? Co była? Ta z wioską.
A tamta w wiosce, tak?
Tak, no ta w wiosce.
A, okej.
Bo chciałem tobie pokazać i takiego, wiesz, screena pamiętnego zrobić.
Dobra. Dobra, to już posyłam do ciebie TPA.
Okej. Siema. Chodź, może tak się ustawmy.
Dobra, siema. Dobra. Jest okej?
Jest okej. <laughs> No nie, przeżył to. No dobra.
Pół serca.
Pół serca. Ech, nie mogę. No dobra, moi drodzy, czyli trap niestety się nie udał. Ale było blisko, pół serca ma. Ale pomysł dobry był, nie?
Bardzo.
Długo to robiłem, naprawdę. No, wbijajcie na serwer. Koniecznie. Subskrybujcie kanał po więcej takich filmików. W razie pytań piszcie, tak jak mówiłem, będę odpowiadał. No, warto też wbić na kanał Turingwo, mimo że już nie nagrywa, to przypomniało mi się to, ten filmik z drewnem, bardzo fajny był. Więc wbijajcie. No i siema.